Hej wszystkim, z tej strony Iza i ja, więc nasz kanał GamerGirls. Więc będzie rozdawajka takiej oto Biedronki. Zaraz tutaj się na ekranie wyjmie, bo po prostu myśmy pisały, żeby Iza mogła wiedzieć, o co piszemy, bo... I to, co Iza właśnie powiedziała, to mnie rozwaliło, jak to nagrywałam. I po prostu będzie ta rozdawajka. I jak tutaj napisałam, będzie rozdawajka, tak jak już wcześniej mówiłam, Biedronki. Oto tej właśnie tutaj Biedronki, nie jest Fullgrown, bo od Izy ją odkupiłam za robuxowego motyla. I po prostu jej dam, ona nam da tą Biedronkę na tą rozdawajkę specjalnie i ona będzie rozdawana. Trzeba tylko robić trzy rzeczy. Dać lajka, subskrypcję i napisać w komentarzach swój nick i że jesteś zasubskrybowany. I w taki sposób można tą oto piękną Biedronkę za 200 robuxów zdobyć. A i to, co Iza teraz powiedziała, Iza jest bardzo poważna. No to wskakujemy do odcinka.
To jest audio z głosem i potrzebuję ostatnie zadanie, żeby zrobić full grown gingerbread reindeera. Zacznijmy. Ostatnie zadanko. Aha, i uzbierałam sobie 2000 kasy przy okazji, bo na dwóch kontach hijackowałam różne pety i tak wyszło. No dawaj, dawaj, task. Jest! Możemy zrobić neona! Chodźmy. Uważać, bo mam RGB boxa, jak zrobię tego neon peta, więc dawno nie robiłam neona. Już tak blisko. Ostatni. Gingerbread Reindeer i to był nasz cel odcinka, więc bardzo się cieszę. Nie ma za dużo tego neona i tak dalej, ale wygląda bardzo cute. Tylko tu jest refleksja jakaś. O, patrzcie, piękny. <laughs> Bardzo go lubię. I oczywiście nie zapomnimy o tym, że dostałam RGB boxa. Następny będzie Mega Neon Pet, bo dostałem cztery, znaczy trzy, te będę miała cztery. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!